Kiedyś puszczałem bańki, no a teraz mieszkam w bańce. Oglądałem bajki, teraz to żyję jak w bajce. Nie umiem odmawiać, mama odmawia różańce za mnie. Przestałem udawać, dlatego mi się udaje zawsze. Moje najlepsze lata w czasach najgorszych dla świata. Uśmiechnięta japa, naraz chce mi się płakać. Największa w życiu kasa, kiedy nic się nie opłaca. Wali nam się pod nogami, ale my umiemy latać. Czuję się jak w filmie, grają w BBC mnie. Jakaś stara baba mnie ocenia jak na film web. Czuję się jak w filmie, Iggy w BBC mnie gra. Ważne tylko, ile sam bym sobie gwiazdek dał. Jeszcze będziemy mieć czas na sen. Będziemy mieć czas na sen. Dzisiaj możemy się bawić, a jutro wszystko naprawić. Dzisiaj nie płacimy za nic, a obudzimy z długami się. Jutro będziemy mieć czas na sen. Będziemy mieć czas na sen. Będziemy mieć czas na sen.
Zróbcie wielki hałas!
Czuję się jak w filmie, grają w BBC mnie. Jakaś stara baba mnie ocenia jak na film web. Czuję się jak w filmie, Iggy w BBC mnie gra. Ważne tylko, ile sam bym sobie gwiazdek dał.